Potrafią też, bo nawet taki projekt w zeszłym tygodniu dosłownie odpaliliśmy właśnie tutaj pod Warszawą, otrzymywać bezpośrednio polecenia z PLC, czyli kiedyś jeszcze jakby wózki AGV to działało w ten sposób, że ze skanera, z peceta albo z jakiegoś przycisku mogliśmy przywołać wózek i z listy rozwijanej na przykład wybrać mu jakąś dyspozycję, ewentualnie skierować go w którymś miejscu. Teraz jesteśmy w stanie te wózki łączyć już z PLC, czyli jeżeli dostaję informację ze sterownika, czyli mam jakiś system zrobotyzowany, który się kończy przykładowo wyjazdem palety albo wyjazdem kuwety. Jak ta kuweta przejeżdża, to idzie informacja z PLC do wózka i on się sam melduje. Czyli możemy wyeliminować kolejną część etatu. Megatrendy na 2025 rok i dalej. Aplikacje sterujące procesami, to o czym wspominałem w przypadku AMR-a, tak samo przechodzi do robotyki i automatyki, czyli już nie jest tylko tak, że system robotyczny, bo żeby nie mylić systemu zautomatyzowanego ze zrobotyzowanym.